Dawno nie było, wbrew pozorom, u nas pomidorówki będzie z ryżem, ale też przywiozłam sobie troszkę soków z pomidorów. Ja tego w domu nie mam gdzie trzymać, u rodziców w piwnicy najlepsza miejscówka, więc dzisiaj będzie taka zupka. Wczoraj było pytanie o osiemnastkę brata i o sukienki. Sukienek, słuchajcie, żadnych nowych nie mam, ale zamówiłam sobie dwie torebki i nie wiem, którą zostawić. Taka złota, ona jest taka bardziej w miedź wpadająca, albo taka bardziej żółta, złota. Jakbym miała sukienki, to byłoby łatwiej podjąć decyzję, ale u nas dzisiaj, no, dosyć mocno wieje. Idę po parę rzeczy do ogródka. Janek tutaj zbiera truskawki. Patrzcie, jak ogórki rosną i kwitną. I już są takie pierwsze małe ogóreczki. Cukinia też się cudownie tutaj rozrosła. Co prawda to są trzy cukinie w jednej donicy, ale mają już kwiaty. Już się nie mogę doczekać. Bardzo lubimy cukinię w różnej postaci, nie tylko lecza. Czy wy też ubieracie swoich mężów? Za niedługo wyruszamy na wakacje i zamówiłam dla Grześka dwie takie... Jedna to jest koszula, to z dodatkiem lnu, bawełny. Myślę, że fajny materiał, z krótkim rękawem, ale Grzesiek raczej nie chodzi w takich rzeczach. Mam nadzieję, że, że mu się spodoba. A druga taka, y, ciężko mi powiedzieć, co to jest. Ani to koszula, ani to koszulka. Też ma dobry skład, ale nie wiem, taka trochę piżamowa, chociaż mi się podoba. Spodoba się tacie? Co myślisz?
Wątpię.
Wątpisz? Mamy inny kombajn, M D W odjechało. A ty dalej taki brudny?
Co? Kombajn to kombajn.
Gotowy do żniw? Czy jeszcze nie?
A, pozaglądać.
Ale będzie smacznie. Tematem głównym truskawki. Trzeba się najeść, póki jeszcze są. Myślę, że lada chwila i będzie pewnie ich coraz mniej. Naszykowany mam tam z tyłu grill. Jest to dokładnie Braun Multi Grill dziewięć Pro. Uwielbiam go. Później Wam powiem dlaczego, za co.
I też blender, bo to wszystko będzie mi potrzebne. Będę robiła podpłomyki z kozim serem, a do tego będzie mus z truskawek, tak dla przełamania smaku. Uwielbiam właśnie połączenie takich smaków wytrawnych z delikatną nutą słodyczy. Bardzo lubię ten grill za to, że on naprawdę jest duży, sporo się tutaj jedzenia pomieści, ale też jest bardzo funkcjonalny. Teraz sobie zrobiłam taki miks, że założyłam tutaj płytę płaską i grillową. Na tej będę robić podpłomyki, będą się tutaj piekły, a na tej w tym samym czasie będę grillować ser. Jego się rozkłada całkiem na płasko i wtedy mamy naprawdę dużą powierzchnię do dyspozycji. I oprócz tego, co Wam powiedziałam, ten sprzęt można przerobić na gofrownicę. Też bardzo często z niej korzystamy. Wychodzą cztery duże gofry. Słuchajcie, z kodem SUMMER piętnaście jest piętnaście procent zniżki właśnie na blendery i na grille od marki Braun. Więc tutaj zostawiam Wam link. I wiem, że lubicie przepisy, dlatego też zostawię Wam tutaj link. Pod tym linkiem znajduje się e-book właśnie przygotowany przez markę Braun. Dużo fajnych, smacznych rzeczy tam znajdziecie. No i oczywiście zachęcam Was, żeby wchodzić w ich profil, bo tam wiem, że trwa fajny konkurs, więc trzymam kciuki, a nuż wygra ktoś z moich obserwatorów. W ogrodzie tak pięknie zielono, wszystko rośnie, ale dużo pracy przy tym. Dużo pracy, na szczęście to mi sprawia wielką radość. Teraz sobie tutaj stoję z wężem i podlewam, bo gorący tydzień przed nami, nieźle ma mm, grzać, więc też tak nie podlewam codziennie, tylko właśnie te skrzynie, które mam, tak sobie ostro zlewam raz na cztery, pięć dni, więc nawet to jest wygodne. Słuchajcie, od kiedy działam z marką Prima Biotyki, od kiedy piję kolagen, to takiej promocji jak teraz jeszcze nie było. Dodatkowo jest nowy smak, poziomkowy, pyszny jest, taki całkiem inny od tamtego. No ale właśnie, to jest wersja letnia, limitowana, więc to nie będzie trwało wiecznie. Często też dostaję pytania, czy ja widzę jakieś efekty po piciu kolagenu. Ja już piję jakiś dłuższy czas i słuchajcie, efekty najwięcej, najbardziej widzę na mojej skórze. Ona już nie jest taka przesuszona, a wcześniej miałam z tym problem i też no, czuję to, po prostu czuję, że jest bardziej jędrna, co jest dla mnie wielkim plusem. Mam kod zniżkowy, który łączy się z tą super promocją i już Wam opowiadam. Jeżeli chodzi o skład, to skład się nie zmienił, zmienił się tylko teraz smak, jest nowy i w środku też to wygląda tak samo, czyli mamy buteleczkę, gotowy shot do wypicia.
I promocja polega na tym, że kupując trzy opakowania właśnie tego kolagenu Summer Edition oszczędzacie dwieście złotych, a dodatkowo z kodem Prima dziesięć macie dodatkowe dziesięć procent zniżki. W środku tutaj jest zapas trzydziestu buteleczek, jak widzicie, ja już dwa wypiłam. Zostawiam Wam tutaj link do strony, kod też Wam zapiszę. No i dajcie mi znać, kto z moich obserwatorów też pije ten kolagen i właśnie jakie Wy efekty widzicie po sobie.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.